Cześć, witajcie w nowym odcinku. Dzisiaj obiecywany browar, taki dosyć tradycyjny, ale w odsłonie nietradycyjnej. Przedstawiam Wam taki browar. Oczywiście jesteśmy w Oberfranken, Górnej Frankonii. Tam jest jeden z najstarszych browarów Weissenohe. To jest taka miejscowość no, na południu tego regionu <clears throat> Oberfranken. Tam jest taka miejscowość Weissenohe. Tam już ponad no, prawie 1000 lat będzie niedługo, jak tam już udokumentowano warzenie piwa w klasztorze. Oczywiście później król pruski sekularyzował klasztory, dostał się to w prywatne ręce. Aktualnie to ma rodzina Winklerów, rodzinny browar też, prywatny browar już od kilku, kilku pokoleń. Jest to udokumentowano, że to jest najstarszy browar właśnie w Oberfranken, nie? Tam w tym regionie. Tam już no, niedługo będzie 1000, sam klasztor był 1000, fundowany 1050 rok, no i wtedy już był na pewno warzono piwo. Tak sobie no, przyjęli, że ta tradycja już tam jest prawie, no, prawie 1000 lat w tym browarze. Browar jest oczywiście jak najbardziej tradycyjny, warzy wszystkie. Znacie ten browar, w ogóle w Polsce są dostępne tradycyjne wyroby tego browaru, klasyczne, takie najbardziej klasyczne z klasycznych, pilsy, boki i tak dalej. Ale zrobili też sobie serię taką ściągłem właśnie z tej hurtowni, która ma ten browar na stanie. Ściągłem kilka piw takich właśnie w dwóch odcinkach wam przedstawię. Takie troszkę inne spojrzenie, nowocześniejsze na tą tradycję. Mimo że piwa są tradycyjne w składzie, nie ma tu jakichś takich no, wielkich zmian, jakichś wielkich innych zasypów. To już jest to takie trochę kraftowe podejście właśnie. Ta seria dzisiejsza się nazywa Green Monkey, zielona małpa, jak wiadomo. I Niemcy tu postanowili sobie zrobić dwa takie odstępstwa od takiej czystej tradycji. Czyli mocowo to jest imperialny pils, to jest 13,4 Ballinga, 5,9 alkoholu, ale na jednym słodzie oczywiście, no taki doppelpils jakby. Klasyczne chmielenie na goryczkę, na aromat, czy szmaragdem, perle, tradition i co tam jeszcze było? I szmaragdem, tak, szmaragd, perle, tradition, szpalter, no cztery chmiele tradycyjne, ale jeszcze dodali czwarty etap chmielenia na zimno już do tanka 90 dni, Hersbruckera, Polarisa i Mandarinę Bawaria, nie? Zrobili takie Kalt Hopfen.
To nie można tego nazwać single hopem, ale taki Kalthopfen, nie? Czyli na zimno, chmielone na zimno. No bardzo jestem ciekawy. Nie piłem jeszcze takiego piwa, w sumie nie przypominam coś właśnie na zimno. No może Greenhopfen z Hofstettena był takim browarem, ale to już dawno, dawno temu. W tym roku na pewno takiego piwa nie piłem. Sam jestem ciekawy. A oni podają, że właśnie, żeby te piwo troszeczkę pić cieplejsze lekko niż klasyczny lager, czyli tak 9-11 stopni. Etykiety są, no już widzicie, takie już inne niż klasyka, ale nawiązuje tutaj braciszek jakiś zakonny, ale już po angielsku, już angielski język wiadomo, no to jest język kraftowy niby.
Orzekam wydać
Zobaczymy. Sam jestem, piwa są dosyć świeże, niedawno przyjechały do mnie.
była dla młodzieńca ciosem w plecy.
No pienistość jest oczywiście, no kurczę, bardzo gęsta, <clears throat> bardzo fajna. Kolorek jest bardzo lekki, chociaż to jest Imperial Pils 13,4, tak? No to już, czyli to jest tym słodem Heidelbergiem zasypane. To jest bardzo jasny, no, ma 2-3 EBC ma i przy takim zasypie, no daje nam no, taki kolor, no bardzo lekki, nie? To jest wręcz słomkowy kolor. Jak na Pilsa, bo to oni to określają Imperial Pils, no to jest bardzo jasny. No w zapachu, <clears throat> jak wiecie, Hersbrucker, no to się nam kojarzy tak głównie kwiatowość, ziołowość, coś takiego, takie znane zapachy, nie jakieś nowoczesne, tylko taki tradycyjny zapach chmielu. Głównie właśnie taka łąkowa kwiecistość, trochę ziołowa, no taka przekrój całej łąki, nie? Tym się Hersbrucker właśnie
Nadchodzące lata miały być najmroczniejsze w życiu.
charakteryzuje. Zobaczymy. No ten zapach, wam powiem, jest ta kwiecistość.
Serce jego duszy zapuściła korzenie i to głęboko nienawiść do płci.
No w smaku te pozostałe chmiele. No głównie aby tu wyczuwał szmalter i szmaragd. Szmaragd, no na pewno dali tak, perle dali na pewno na goryczkę. To jest, a później już dodawali pod koniec gotowania, może i też no, tego szmaragda dali na Whirlpoola, a ten Hersbrucker, no te 3 miesiące do tanka wrzucali, nie? Tam piszą, że te tanki nieduże jakieś tam są tego piwa, nie są jakieś tam 80, no chociaż no, jak no bawarskie, jak Bawarczycy mówią mały tank, no to <laughs> wyobrażam sobie już, że on jest ogromny, nie? Ale piwo jest wspaniałe.
Goryczka, aha, goryczka oni tu podają, jest koło 34 IBU w tych trzech piw.
Sypiał na ulicach. W wieku 30 lat
Czyli to musieli to policzyć, bo z każdej partii no inaczej to troszkę. Czyli ta baza jest zawsze ta sama, tylko dodawali później na zimno te chmiele. Powiem wam, że jak na imperialny pils, no czystą goryczkę.
Pomiędzy jadał
Baza jest też dosyć duża, ale goryczka przykrywa tą bazę dosyć.
żył tak.
Jeszcze doleję. No piwo jest, wam powiem, takie, no wypić na jeden łyk to jest ideał. Zobaczymy teraz tak, Polaris, drugi z Polaris, to wiecie, to Polaris się charakteryzuje no troszeczkę takimi miętowymi nutami, troszkę takimi no niby coś mrożone, coś ice. No sama nazwa mówi Polaris, no jakieś nuty takie mrożonych landrynek, no mrożonych, no coś mrożonego po prostu, nie? Jakieś mrożone owoce, lody.
W okresie w zasadzie dużą odpowiedzialnością za
No sam jestem ciekawy.
Czarnuszów.
Później porównamy sobie te piwa. Oczywiście znowu leję z górką dużą. No ja tak lubię, bo wolę ten gaz, żeby wyleciał szybciej, niż potem ma mi się ciągle odbijać.
Na to dowodem są Deutsches
<laughs> No etykiety, jak mówiłem, no nie są specjalnie piękne. Takie zwyczajne, jak to krafty, no.
Jest ekonomiczny za które są
Piwo, czyli piwo nie można powiedzieć, że jest kraftowe, no. Nie ma tu jakichś takich cudów, 16 soków i 15 jakichś kwasów dodanych, kwasu.